Słuchacie Up The Blues Podcast, polskojęzycznego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców, dla kibiców.
Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja nazywam się Paweł Kapica, ze mną dzisiaj Szymon i tak jak powiedziałem przy okazji pomeczowego podcastu z Brighton, że musimy spotkać się po meczu z Gent w takich samych nastrojach, no i cóż, chyba są identyczne, bo wygrywamy z Gent też, też cztery dwa, także witam cię bardzo serdecznie, Szymonie.
Cześć, siemanko, witam w ten czwartkowy wieczór.
Znowu strzelamy cztery gole, maszyna Enzo Mareski się nie zatrzymuje, wiadomo, że to nie są rywale jacyś najlepsi, na tych najlepszych jeszcze przyjdzie pora, ale trzeba jednak spojrzeć na to, że te cztery bramki też należy strzelić. Wygrywamy swoje trzysetne starcie w europejskich pucharach, także to był dość konkretny jubileusz, jeśli chodzi o Chelsea i przygodę w europejskich pucharach, także cóż, nic innego, tylko się cieszyć. Naprawdę bardzo dobrym stylu rozpoczynamy przygody w Lidze Konferencji i tak cię zapytam o takie, jak standardowo chyba, takie krótkie spostrzeżenia, wrażenia z tego spotkania z Gent.
No tak samo dobrze zaczęliśmy od razu, w dwunastej minucie Veiga rozpoczął strzelanie, także spotkanie znowu ułożyło się pod naszą korzyść, nie trzeba było jakoś specjalnie się męczyć, aby wyjść na prowadzenie i później drżeć, czy się uda utrzymać się, czy nie, bo też przez dłuższy czas było trzy do jednego, cztery do jednego, a, a dopiero w, właściwie to w ostatnich minutach straciliśmy tą bramkę na cztery dwa, więc spotkanie pod nasze dyktando, rzekłbym, że cały czas. No cóż, trzeba się cieszyć. Pierwsze zwycięstwo w Lidze Konferencji, jeżeli chodzi o już takie punkty, bo jak wiadomo, musieliśmy się dostać jeszcze w sierpniu. No, zaczynamy drogę do Wrocławia.
Zaczynamy drogę do Wrocławia, jednak rozpoczynamy dość średnio. Dopiero szóste miejsce, Szymon, jeśli chodzi o tabelę po zakończonych spotkaniach. No słuchaj, Chelsea to dalej Chelsea i musimy wrócić na szczyt, ponieważ no, co to jest, że, że nad nami są takie drużyny, Szymek, jak Lugano, Molde, Pafos, Omonia, Cercle Brugge.
Podobno, słuchaj, podobno poznaje się ludzi,
Gdzie jest ta stara Chelsea? Nie no, oczywiście się śmieję tutaj.
poznaje się zespoły nie po tym, jak zaczynają, a po tym, jak kończą.
Dokładnie, podobnie jest, a nieważne w sumie. Ale no, czekamy, czekamy oczywiście na Wrocław. Wspomniałeś o, o tym, że strzelanie rozpoczął Renato Veiga, to jest pierwszy jego gol dla Chelsea. Pierwszą bramkę też zdobył Kiernan Dewsbury-Hall, strzelił też Neto oraz Christopher Nkunku, ten to już nie wiem gdzie gdzie kupuje te wszystkie balony, ale naprawdę musi mieć konkretną zniżkę już po, po tych wszystkich trafieniach, że tam baloniki to chyba nie wiem po ile baloniki się kupuje, ale z dziesięć groszy przynajmniej to, to jednego balonika powinien dostawać, bo strzela jak na zawołanie. Zresztą te rozgrywki są chyba stworzone takie pod to, żeby ta Chelsea B, jakby to nazwać, żeby te bramki strzelała, żeby się tam dobrze bawiła i jeśli się uda, jeśli też ktoś z pierwszej jedenastki się nie będzie prezentować jakoś szczególnie dobrze, no to można wykorzystać taki mecz jak ten z Gent i wskoczyć do pierwszego składu. Patrzymy sobie na skład Chelsea, no bo on zupełnie różnił się od tego z, z Brighton. Na bramce Filip Jorgensen, także tutaj bez, bez jakichś zaskoczeń, jednak to będzie tak, że jednak Filip będzie bronić w meczach pucharowych, a Robert Sanchez będzie bronić w lidze. Zobaczymy, czy na przestrzeni sezonu, Szymek, się to zmieni. Raczej wątpię, jeśli tutaj nie popadnie Sanchez w jakąś kontuzję, tak jak w poprzednim sezonie, gdzie, wpa- gdzie wleciał do składu Petrowicz, ale Jorgensen dzisiaj od pierwszej minuty. Jeśli chodzi o obronę, Renato Veiga, ten z bramką, Benoit Badiashile, Tosin Adarabioyo oraz Axel Disasi, ten na prawej stronie, z tego już w tym sezonie powoli oczywiście słynie. W środku pola Kiernan Dewsbury-Hall, Cesare Casadei, a w ataku, w, no w ataku wyżej Michajło Mudryk, Joao Felix, Pedro Neto oraz Christopher Nkunku. Ustawienie, jeśli chodzi o ofensywę, chyba Szymek bez żadnych zaskoczeń, chyba takiego ustawienia powoli możemy się spodziewać w każdym tego rodzaju spotkaniu.
No już Enzo Maresca przyzwyczaił nas, że jednak będzie rotował tym składem i bardzo dobrze. Chyba standardowe, że Nkunku jednak nie łapie się jeszcze do tej Chelsea, jak ty wspomniałeś, że teraz to jest Chelsea B w europejskich pucharach, a Chelsea ten pierwszy garnitur w Premier League, to nie wiem, dlaczego Nkunku się nie łapie dzisiaj. Prawdziwe huknięcie z armaty. Można powiedzieć, że jak
No bo ponieważ w pierwszej, w pierwszej drużynie jest Nicolas Jackson. Tutaj, tutaj oczywiście to odnoszę się do jednego z, z komentarzy pod ostatnim postem.
Jackson, tak jest, tak jest.
To było prześmiewcze. Jak coś to jest, to jest mem. Wiemy, że, że mówi się Nicolas Jackson i, i tutaj, ale dzięki za czujność oczywiście. Trochę dziwne, nie? Że Christopher Nkunku przychodzący z Lipska, gdzieś mający być tym goleadorem, jak to się mówi, nie łapie się do składu pierwszego Chelsea, ale
Ale jest goleadorem w europejskich pucharach, no.
no, ktoś musi strzelać tu, żeby ktoś musiał strzelać gdzieś indziej, ale Nkunku mam, to jest jeden z tych piłkarzy, który gdzieś jest niby tej, ta Chelsea, jest w tej Chelsea B, ale jest gdzieś bardzo uciera się o ten pierwszy skład Chelsea. Jakbyś miał powiedzieć, wymienić takiego piłkarza z tego składu dzisiejszego, to kto też, tak jak Christopher Nkunku, ociera się o ten pierwszy skład?
No, ciężko. No na pewno Veiga. Na pewno Veiga się ociera, o ile już w tym składzie na lewej stronie nie jest, bo jednak dużej konkurencji na, na lewej stronie obrony nie ma, bo to tam jest Ben Chilwell, który jest na wylocie z klubu.
No, Bena Chilwella w Enzo Maresci nie ma co liczyć tutaj. Przerwę ci na chwilkę, tam zapytany przy konferencji przedmeczowej przed meczem z Gent o to, czy Enzo Maresca nie żałuje tego, że nie powołał gdzieś do, do Ligi Konferencji Bena Chilwella. Króciutko Enzo odpowiada, no, że nie. I że tutaj raczej tak chłodno strasznie podchodzi do, do Chilwella. Mnie jako wielkiego kibica i, i fana Bena Chilwella to troszkę rani, no ale cóż, jak go nie widzi, to go nie widzi. Wspomniałeś o Renato Veidze, dziewięćdziesiąt minut, gol, asysta, cztery wykreowane sytuacje, dwa strzały, na dryblingi, dw-, na dwa dryblingi, dwa udane, czternaście podań w tej finalnej tercji boiska w ofensywie, sześć na sześć wygranych pojedynków, cztery piłki przechwycone. Słuchaj, mecz idealny chyba.
No mecz idealny. Uprzedziłeś mnie, bo właśnie miałem przytoczyć parę statystyk.
Czasami ja muszę wypaść na tego mądrzejszego. <laughs> Nie może ty.
<laughs> Czasami trzeba, czasami trzeba, wiadomo.
<laughs>
Nie no, bardzo dobre spotkanie. Już przyzwyczajał nas do, do tych dobrych spotkań, jednak jest też bardzo wszechstronny, może zagrać i, i bliżej środka pola, i na lewej stronie, i na prawej, więc, więc to są na pewno jego atuty, a rośnie z meczu na mecz, więc trzeba się cieszyć, że znowu skauci Chelsea wyhaczyli taką perełkę, bo też nie kosztował dużo, a można powiedzieć, że jak na tą cenę to zachwyca.
To jak najbardziej. Jestem wielkim fanem gdzieś jego podejścia też w jednych z wypowiedzi, nie pamiętam przed którym spotkaniem, mówił o tym, jak to jest być piłkarzem Chelsea, gdzieś mnie chwyciło za serce. Takie fajne, jak, jak to się jara, że, że w tej Chelsea gra i po, po Renato to widać, także cieszy taki występ. Mamy nadzieję, że będzie konkretną konkurencją dla Marka Cucurelli, ale który też w lidze nie zawodzi, także tutaj taka zdrowa konkurencja, którą zawsze warto się starać, żeby mieć taką konkurencję w swojej drużynie na jakiejś konkretnej pozycji. Wspomniałeś właśnie o Veidze jako o tym, kto się ociera o pierwszy skład. Ja bym jeszcze wspomniał o Pedro Neto, który dzisiaj moim zdaniem, jeśli chodzi o piłkarzy w ofensywie, moim zdaniem zagrał najlepiej. Wiadomo, man of the match Renato Veiga, tutaj bez chyba żadnych słów wątpliwości, ale jeśli chodzi o ofensywę, Pedro Neto, świetna moim zdaniem pierwsza połowa. W drugiej no wszedł i od razu strzelił bramkę, później troszkę było go mniej, ale bardzo podkreśliłbym tę pierwszą część spotkania, gdzie był bardzo aktywny i, i robił naprawdę dość duże problemy. Tutaj nie, absolutnie nie staram się wy-
Był aktywny, tak samo jak kolega po drugiej stronie Mudryk, ale jednak Neto bardziej wychodziło to, co miał robić na boisku.
No, Neto się bardziej, bardziej wyróżniał. Tutaj chciałem zabłysnąć i wymienić nazwisko piłkarza Gentu, na którego grał Pedro Neto, ale to jest zbyt skomplikowane, Torunarigha, jakoś tak. Oj, jak mieliśmy problemy z tymi nowymi piłkarzami Chelsea, którzy przyszli w lat, <laughs> latem, to powiem Ci, że to jest wyzwanie, żeby wymienić niektórych z tych piłkarzy Gentu. No ale akurat musiałem, teraz jak patrzę na skład Gentu, to chyba trafiłem na najgorszego, także, <laughs> także no słuchaj. Ale nie, no tak na poważnie.
No jeśli chodzi o Pedro Neto, to też utworzył najwięcej szans w tym meczu.
Tak, Pedro, Pedro Neto zagrał naprawdę przyzwoite spotkanie i, i to jest jeden z tych piłkarzy, który gdzieś, jeśli Madueke da, będzie prezentować się gorzej, to tutaj może być naprawdę duży szum, jeśli chodzi o pierwszy skład i tę prawą stronę, zwłaszcza, bo gdzieś lewa się wydaje bez żadnej konkurencji, tutaj Jadon Sancho raczej bez żadnego problemu będzie w pierwszym składzie.
Wszedł, wszedł szturmem, nie?
Wspomniałeś o... No, no, no.
Wszedł szturmem w ten pierwszy skład Jadon Sancho i bardzo dobrze.
No niestety, ciężko go będzie wygryźć, ale czy Michajło Mudryk zbliżył się do tego, żeby nawet choć coś, żeby poczuł się Sancho zagrożony?
No ja widziałem różne opinie, powiem ci, ale ja pozostanę przy swojej, że no nie zbliżył się. Jeżeli chodzi o, o niego, no to jeden na pięć udanych driblingów, trzy na dziewięć wygranych pojedynków i też, no, no nie, no niby robił jakiś szum, ale
Misza is, is Misa, Misza is Misza, jak to powiedział Enzo Maresca.
jak to powiedział Enzo Maresca, tak jest.
No i ten mecz to był taki Misza is, is Misza, bo świetne to dośrodkowanie do Vegi, tutaj absolutnie trzeba mu to uznać, że, że to nie był przypadek, że ta piłka tam poleciała, ale jednak reszta spotkania.
Średnia, ale trzeba powiedzieć, że jest lepiej niż było, także można się trochę pocieszyć tym na pewno, że nie jest aż tak tragicznie, ale to nadal nie jest ten poziom, za który byśmy oczekiwali tą cenę, za którą za niego zapłaciliśmy, bo jednak to było ponad siedemdziesiąt milionów, a na pewno nie gra na miarę takich pieniędzy.
No ale, ale z drugiej strony, czy gdzieś jeszcze się łudzimy, że, że Mudryk zacznie prezentować ten poziom, który w sumie nie wiem na, nawet jaki poziom.
Jesteśmy, jesteśmy kibicami, więc to chyba, wiesz, naturalna kolej rzeczy, że trzeba się łudzić, ale no małe szanse.
Trzeba się łudzić, ale to był mecz, mecz enty, czekania aż Mudryk coś pokaże ekstra, tak naprawdę poza tym dośrodkowaniem, gdzie wspomniałem, trzeba mu to uznać, to, to jednak nic, no tutaj próby jakiegoś driblingu było go dość sporo, to nie był mecz, gdzie taki typowy jak z Wolverhampton, z Wolverhampton, czy też nawet z Barrow, gdzie każdy w ofensywie świetnie się bawił, a Mudryk był tą osobą, która dziś przeszła w ofensywie obok tego spotkania. Tutaj było go dość sporo, ale no robił to, co Mudryk robi, czyli tak naprawdę sporo, sporo szumu, a konkretów z tego, że jest praktycznie zero. Ale asystę ma, także tutaj jak najbardziej trzeba mu to zaliczyć. To ze składu Chelsea B nie wypadnie, bo nie ma kto go <laughs> wygryźć, także, także, także chociaż tyle, nie?
Kogo jeszcze byś wyróżnił za to spotkanie? Może wspomnimy o środku pola, bo o karuzeli śmiechu z defensywy za chwilkę sobie wspomnimy. Ale środek pola, Kiernan Dewsbury-Hall oraz Cesare Garnacho Casadei, który gdzieś próbował strzelić stadi-, stadiony świata.
Powtórzyć ten wyczyn, no, powtórzyć ten wyczyn Argentyńczyka.
Matko Boska, takich goli się nawet na treningach nie strzela. No, nie strzelił, <laughs> ale, ale złożył się naprawdę bardzo dobrze.
Ale no niestety trochę.
Z tej dwójki, kto twoim zdaniem lepiej wypadł?
Nie no, myślę, że tutaj Dewsbury Hall lepiej wypadł, nawet pomijając tego gola, który, który też myślę, że myślę, że mam nadzieję, że go odblokował, bo jednak jego debiutancki gola już trochę, trochę w tej Chelsea pograł, ale jednak chyba Dewsbury Hall jakoś dla mnie był bardziej widoczny na tym boisku, lepiej kreował. Nie wiem, może ty masz inne zdanie.
No, no, no przy, przy tym dośrodkowaniu y, Mudryka, przy tym pierwszym trafieniu, to naprawdę bardzo dobre otwierające podanie właśnie do Mudryka dał Kiernan Dewsbury-Hall. No, bramka też strzelona, także to trzeba, y, za to trzeba go pochwalić, ale wciąż to nie jest ten poziom, którego by chcielibyśmy oczekiwać. Patrzyliśmy na liczby Kiernana w Championship, tym, y, gdzie Enzo Maresca absolutnie y, pokazał klasę w, z Leicester.
No tam double-double miał, nie? Ale to wiesz, jednak za duży, za duży skok chyba.
No, miał double, double, ale, no, ale no, troszkę, troszkę tak, gdzieś, no doświadczenie w Premier League miał, to tego mu odebrać nie, mo-, nie można było, ale gdzieś się człowiek bał.
Jednak.
Ja się cieszyłem, że on przychodzi, bo wiedziałem, że on zna system Enzo Maresci, ale też nie byłem jakiś mega zaślepiony tym, że on gdzieś może powalczyć o pierwszy skład Chelsea i, i tutaj to takie, takie gdzie trze-, kiedy trzeba zagrać, to zagra, jak, jak, jak będzie miał kto grać i, i będzie, będą rozgrywki ligowe, to tutaj Kiernan Dewsbury-Hall absolutnie do pierwszego składu się nie łapie, jest no między innymi Enzo, ale o Enzo to jest długa historia, ale wciąż uważam, że, że Enzo i tak prezentuje się lepiej niż Kiernan Dewsbury-Hall, ale w ten mecz jak najbardziej pozytywny. Ym, takie ostatnie pytanie ci zadam, bo nie wiem, chcesz rozmawiać o Badiashilu, bo szczerze to za bardzo mi się o nim nie chce rozmawiać, bo, bo wciąż to jest Benoit Badiashile, a gdyby ta sytuacja, gdzie założył piłkarz Gentu mu siatkę i wtedy jakby padła bramka, to w ogóle byłoby podsumowanie występu tej, tego obrońcy. Chcesz coś wspominać, bo ja bym gdzieś może przeszedł do tych, y, ciekawszych.
Jesteś, jesteś bardzo cięty na niego <laughs> od dłuższego czasu. No,
Ale chyba mam powody, nie, nie wymyślam sobie.
no, no dzisiaj też no, nie było to jakieś, e, bardzo dobre spotkanie, też biorąc pod uwagę to, na kogo grał.
<laughs>
Ale myślę, że ani nie wyróżnił się na tyle negatywnie, aby o nim jakoś dużo wspominać, ani też na tyle pozytywnie, więc można po prostu przejść, przejść dalej.
Przejdźmy dalej. Tak, wszyscy, wszyscy zgodni, wszyscy nacisnęli przycisk i obrócili krzesła. Przechodzimy dalej, więc patrzymy sobie na następny mecz, bo, bo w sumie to już niedługo gramy w niedzielę z Nottingham Forest. Pytałem cię o to, kto się ocierał o pierwszy skład, ale czy do tej podstawowej jedenastki, patrząc na ten, na te ustawienie z Brighton, to czy kogoś byś jednak ostatecznie wrzucił do, do pierwszego składu
Z tego meczu.
z tego meczu? U-, uznajmy, kandydatów jest y, trzech. Neto, Nkunku oraz Veiga. Tak jakbyś miał nawet koniecznie rzucić jednego z tych trzech piłkarzy do pierwszego składu kosztem któregoś, to kto to był, to był.
Chciałbym powiedzieć, że Nkunku, natomiast tak jak wspomniałem Enzo Maresca, może to skutkować tym, że nie będzie odpowiedniego balansu pomiędzy ofensywą a defensywą. Dlatego jak mam wybierać, to powiedziałbym, że Veiga, który prezentuje się z dobrej strony, a o ile nie nawet bardzo dobrej i myślę, że nie zawiódłby, czy nie zawiedzie, nie wiadomo czy wyjdzie w podstawowej jedenastce na Nottingham Forest, także na niego bym postawił.
I tu mnie masz, bo ja tak samo uważam. Gdzieś Pedro Neto też zagrał bardzo dobre spotkanie i też ma rywala na tej stronie, który ostatnio nie daje jakichś najlepszych, najlepszych występów, ale musi odpocząć, bo tutaj Pedro Neto naprawdę jak w pewnym momencie, nie wiem czy pamiętasz tę sytuację w drugiej części spotkania, gdzie była taka kontra i ostatecznie Nkunku za lekko podał do, do Neto, ale jak sobie spojrzałem na tę kontrę i tylko skupiłem się na, na Neto, to byłem w szoku. Nie pamiętam, która to była minuta, ale to już jakieś trzy czwarte meczu za nami. Patrząc na to, co wyprawiał Neto w pierwszej części meczu, jak, jakby, jak był aktywny, ile biegał, a on tam i sprint w jedną stronę, później jeszcze złe podanie, wrócił się i jeszcze raz poleciał z tą akcją.
Bardzo był aktywny.
Chłopak ma, na, chłopak ma naprawdę motor w tyłku i, i dlatego uważam, że zasługuje na ławkę, ponieważ musi odpocząć, jak, jak najprościej by to powiedzieć.
No.
Dlatego Renato Veiga za ten świetny występ. Uznajemy, że to jest man of the match tego spotkania i to chyba byłoby na tyle. Czekamy na, na następne spotkanie z Nottingham Forest. Jeszcze nie wiemy w jakim, w jakim składzie. Nie, wiemy. Ja i Jędrzej w sumie, jak sobie teraz tak przypomniałem. Ja oraz Jędrzej będziemy nagrywać po tym meczu, także słyszymy się we dwójkę. Na samo zakończenie chcielibyśmy wam podziękować oczywiście za wpłaty na naszym Buy Coffee. Ostatnio jest tego trochę, tutaj ostatnią trójkę, która płaciła, chciałbym wyróżnić tutaj Michał Polachowski, Sławek Kaczmarczyk oraz Leszek Gładysz. Bardzo dziękujemy wam za wpłaty. Mnie
Też dziękujemy za miłe słowa, które tam napisaliście.
Tak, tutaj od Michała fantastyczna robota, panowie, życzę szybkiego rozwoju. Mnie rozbawił komentarz, y, wiadomość od Sławka. Y, wygrałem u Bookmachera, to wolę dać tutaj, bo boję się, że przegram, jak postawię na wygraną z Brighton. To najwidoczniej było, było przed Brighton. Słuchaj, wpłaciłeś nam, jakby najbardziej za to dziękujemy, ale niestety no Chelsea wtedy wygrała. Y, no i byś był, no niestety, no dla, dla, dla Sławka niestety, bo Sławek byłby, Sławek byłby przynajmniej.
Niestety, stety, słuchaj, no, trzeba się cieszyć. Passa, passa, nie przegraliśmy meczu. Nie przegraliśmy meczu od meczu z Servette. To było dwudziestego dziewiątego sierpnia. Od tamtego momentu albo remis, a właściwie to był tylko jeden remis z Crystal Palace wtedy, a tak to same zwycięstwa i to dość dużo strzelaliśmy, więc jest z czego się cieszyć w ostatnich tygodniach.
No, także dziękujemy, Sławek, bo te dwa profity. Raz y, oczywiście to kawka y, dla nas. Dziękujemy jak najbardziej za to, y, za to serdecznie. A, a ty jakbyś postawił na tym na Chelsea, to Chelsea nie miałoby trzech punktów, a ty nie miałbyś, y, ty byłbyś stratny. <laughs> Także tutaj taki <laughs> jeszcze raz dzięki oczywiście.
<laughs>
Y, dajcie znać, czy, czy w ogóle chcecie y, o, spo-, wspominać. Mm, w sumie wydaje mi się, że to jest naprawdę sympatyczna rzecz i część takiego podcastu, dlatego jeśli zdecydujecie się nas wesprzeć, to napiszcie jakąś wiadomość, my oczywiście tutaj o tym wspomnimy i tak jak w tym przypadku u, u Sławka, tutaj naprawdę ciekawa, ciekawa wiadomość i, i można było się z tego pośmiać. No, cieszymy się, że nie postawiłeś, bo, bo byś tak wygrał. <laughs>
<laughs>
Ja dzisiaj byłem bardzo blisko dobrego postawienia. Od, od studiów nie, nie stawiam absolutnie, bo ja zawsze stawiałem tasiemki za pięć złotych i stwierdziłem, że jak wygram milion, to, to się ustawię do końca życia.
<laughs>
Zaskoczę was, nigdy jeszcze nie wygrałem, jak postawiłem taką tasiemkę, ale dzisiaj tak prywatnie postawiłem na cztery jeden, no ale niestety obrona Chelsea stwierdziła, że byłoby za dobrze. Jakby to powiedział pewien streamer, a z tym challenge'em. I to by było na tyle, <laughs> Szymek. Dzięki za ten podcast. Słyszymy się po meczu z Nottingham. Ja oraz Jędrzej będziemy w akcji i miejmy nadzieję, że, miejmy nadzieję, że po raz kolejny w naprawdę dobrych nastrojach, bo ostatnio Chelsea sprawia, że nagrywanie podcastów stało, stało się po raz kolejny ogromną przyjemnością. Nie jest to aż takie cierpienie, jak to było w poprzednim sezonie. Miejmy nadzieję, że takiego podcastu, Szymek, jak w poprzednim sezonie przeciwko Arsenalowi nie będzie. Oby takich nie było. I tego sobie życzę i wam wszystkim. Zachęcam was do subskrypcji na, na YouTube. Jesteśmy blisko. Powoli się zbliżamy do dwóch tysięcy subskrypcji. Ja gdzieś bym absolutnie nie pomyślał, że tyle dobijemy, ale lecimy, trzymamy się tego i dziękujemy za każdego suba.
Rozpędzamy się, rozpędzamy się.
Lecimy dur. Także <laughs> dzięki, Szymek, za ten podcast jeszcze raz i słyszymy się następnym razem.
<laughs>
Do usłyszenia.